Siemano widzowie, tutaj widzicie nową nutkę. Um, czekajcie. Zrobię screenshota tutaj. Albo nie, no po prostu nie. The little yes. Pokażę wam miniaturkę tej pięknej nutki. A gdzie to? O, znalazłem. Otwórz. Macie tu pięknego screenshota pioseneczki. Tu jest właśnie miniaturka. No, tak jak no z A I, tak jak u Blackoła było. Ale mogło to wyjść nieco lepiej. W sumie. No bo patrzcie. Co to jest za A I? Co to jest za... Już nie mówię co. Ale tutaj jest pięknie. Sonic Roblox pięć cztery dziewięć. Sonic Roblox, wracam do szkoły. Cała piosenka, więc... A, no i jest o dwunastej głównie, więc widzimy się o dwunastej na piosence.